Siemano, witajcie w dzisiejszym vlogasku. Dzisiaj poruszę bardzo prozaiczny temat, ponieważ jest problem. Jaki problem? Po co mechanikowi w warsztacie, taki w warsztacie samochodem taki biurwie, biurwie takie, które tam siedzi za biurkiem, po co wasz dowód rejestracyjny waszego samochodu? Po co? Samochód wybierzcie teraz, który jest najlepszy. B M W, Żuk, Żuk. Ale żuk chodzi, ale wam nagram vloga z jeżdżenia żukiem, ale on chodzi. Czy Renault? Re... Wiadomo, że Renault jest najlepsze. Słuchajcie, nie śmiejcie się, że temat tego vloga jest banalny, bo naprawdę jest problem. Problem dotyczący obsługi w warsztacie samochodowym. Jak się domyślam, no to nie tylko u nas ten problem występuje, tylko jeśli ja to spotykam, no to pewnie w innych warsztatach też są z tym problemy. Słuchajcie, dzwoni klient, umawia się na naprawę. Jak taką przebieg w ogóle takiej wizyty od początku do końca ułatwić, sprawić, żeby to poszło jak najprościej, jak najszybciej, bezbłędnie. Aby wykonać prawidłowo naprawę pojazdu, trzeba często kupić jakieś części. Aby kupić części, potrzebne są dane samochodu. I będziecie się teraz śmiali z tego, co wam powiem, ale autentycznie czasami potrafi zadzwonić ktoś, umówić się na naprawę i on nie wie, jaki ma silnik w samochodzie, nie wie, jaką ma pojemność silnika. My pytamy, yy, jaki silnik? A i jest takie... Ludzie nie wiedzą, co mają odpowiedzieć. Yy, to, to już mówię, to, to <laughs> mówię o skrajności takiej totalnej, co nie? Ale ogólnie, kiedy jest przerób jakiś tam w warsztacie i chcemy, żeby naprawdę to sprawnie szło, potrzebujemy po prostu danych z dowodu rejestracyjnego samochodu. I ten dowód rejestracyjny warto ze sobą mieć w warsztacie. Kto nas dzwoni? Klient umawia się na naprawę. Jeśli jest u nas pierwszy raz, to prosimy, proszę wziąć ze sobą dowód rejestracyjny, ponieważ jeśli przyjeżdża już kolejny raz, no to my już mamy w systemie dane takiego, e, takiego klienta. I teraz jaka jest fajna sztuczka, e, w zależności od tego, jakiego wy używacie programu warsztatowego. Ja używam warsztat, warsztat dwadzieścia cztery i mam po prostu taką opcję, że mam takie urządzenie. Patrzcie. Ło, czerwone światełko! Jak T, Terminator T tysiąc. O, oświeciłem się w oczy. Jak pani kasjerka w Auchan. I słuchajcie, tym skanerkiem takim przy użyciu programu Skanujemy kod Aztec. Jest takie coś jak kod Aztec, macie go w dowodzie i jednym kliknięciem wprowadzamy wszystkie dane pojazdu do komputera w warsztacie samochodowym. I robimy taki motyw, że przychodzi sobie, e, przychodzi sobie klient, daje nam dowód, my robimy tylko takie, taki strzał z lasera, pip i już. I my ten dowód o tako od, oddajemy dla tego klienta. Znaczy to akurat mój dowód, więc nie będę go oddawał nikomu. I to wszystko, na tym to polega. Mamy w komputerze, mamy dane, drukując zlecenie dla klienta, oczywiście zawsze jest informacja o RODO, bo tu są jego dane, jakieś imię, nazwisko, adres, no to wiadomo, trafia do naszego komputera. No ale przede wszystkim dane samochodu. Proszę bardzo, Suzuki Alto jeden zero, kataliz... <laughs> katalizator to był kiedyś. Alto jeden zero, katalizator, V I N, data pierwszej rejestracji i tak dalej, to akurat nieważne. Ale mamy V I N i mamy w komputerze i jeśli chcemy zamówić części, gdzieś poszukać, no to bardzo to przyspiesza pracę. I uwierzcie mi, to my nie kradniemy. My nie kradniemy tych samochodów, nie piszemy umów jakichś, no, nie, nie zatrzymujemy dowodów, bo kiedyś ja słyszałem takie historie, że e, ktoś tam dowód rejestracyjny zostawił mechanika, jakieś wyszła coś nie tak przy płaceniu, jakieś kwoty z dupy, nie wiadomo co. I taki mechanik mówi, o, ty mi nie zapłacisz, to ci nie oddam dowodu rejestracyjnego. Nikt nie ma prawa przetrzymać waszego samochodu, waszego dowodu rejestracyjnego. Mechanik nie ma prawa. No, powinniście znać swoje prawa jako konsumenci. Warto, warto się interesować. Nikt nie ma prawa przetrzymać waszej własności. Jak jest wasz samochód, zachodzicie do mechanika, nieważne co z nim się dzieje, zawsze macie możliwość swoją rzecz zabrać. I to robicie, jeśli ktoś wam nie pozwala, to robicie to przy użyciu policji. I nieraz były takie przypadki, i to na niekorzyść warsztatu, że na przykład naprawa wykonana, już koniec naprawy, klient stwierdza, że on pierdzieli, w sumie to on nie będzie płacił i warsztat musi oddać taki samochód, bo klient przyjdzie z policją i tyle. Jeśli warsztat, no tu już się zaczynają takie niuanse, bo tu można troszeczkę użyć różnych myków prawnych, bo zależy jeszcze jaka jest tutaj natura tego działania. Czy to warsztat działa w złej wierze, czy klient, no to tutaj to można pomanewrować trochę. Nie będę się nad tym tematem rozwodził, bo to nie jest temat e, odcinka. W każdym razie nikt nie ma prawa waszego dowodu rejestracyjnego ani waszego samochodu bez waszego pozwolenia przetrzymywać, bo takie ma sobie widzimisię.
Wasza własność, wasze prawo jest do tego, aby tą własnością swoją e, rozporządzać. E, Także tak, nie wiem, czy wyjaśnię, bo dlaczego w ogóle to wyjaśniam? Ponieważ ludzie nie przynoszą tych dowodów. Widać, że oszukują. Na przykład Mariusz zawsze mówi, jak umawia samochód na naprawę, to zawsze mówi, proszę wziąć ze sobą dowód rejestracyjny. Przychodzi klient i mówi, e, zapomniałem. I tak w rękach, tak w palcach ten dowód swój dusi tam w kieszonce i mówi, zapomniałem. Widać, że boją się po prostu pokazać ten dowód, jakby to nie wiadomo co było. No, nie bójcie się, to nie o to chodzi, żeby coś yy, wam ktoś ukradł, jakieś wasze dane czy coś. Po prostu to naprawdę ułatwia pracę, kiedy mamy W I N yy, w komputerze, kiedy dane samochodu wszystkie są, to inaczej się pracuje. Teraz mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Przestrzał pojazdów, jakie my naprawiamy, począwszy od trafia się coś z lat dziewięćdziesiątych, dwa tysiące, dwa tysiące dziesięć, dwa tysiące dwadzieścia w górę. To jest cała masa totalnie różnorodnych modeli. To już naprawdę nie idzie się w tym połapać. <laughs> Jeśli naprawiacie wszystkie marki, tak jak my naprawiamy wszystkie marki, naprawdę, uwierzcie mi, to już robi się tego naprawdę dużo i bez winu, bez dokładnych danych samochodu, no to wy nic nie z-, no to jest, wiecie, to, to jest jakiś absurd, co nie? Oczywiście da się to przejść, no bo jeśli klient przychodzi, e, i mówi, no sorry, no nie wziąłem tego dowodu, no to z czym to się wiąże? Wpisujemy ręcznie wszystkie dane do komputera i wizyta taka, zostawienie samochodu z pięciu minut robi się piętnaście dwadzieścia minut, bo trzeba wszystko, e, wprowadzić. Potem trzeba pójść do samochodu, sczytać W I N, potem wprowadzić go do komputera. Pracy biurowej jest po prostu dużo więcej, a nie zapominajmy, że niestety warsztat bez pracy biurowej no to funkcjonować nie może, ponieważ potem wy narzekacie, że nie można się dodzwonić, yy, nikt nie odbiera telefonów, yy, czy też że osoba w biurze jest zajęta albo nie dzwoni, nie informuje, no bo się zajmuje takimi pierdołami jak właśnie doprowadzenie, e, zlecenia do ładu, bo biega, robi zdjęcia. Ja wczoraj biegałem, robiłem zdjęcia, bo pan zapomniał, e, dowodu rejestracyjnego od samochodu, więc leciałem, zrobiłem zdjęcie, potem dopiero wprowadziłem do komputera, potem zadzwoniłem do serwisu, dopiero zapytałem o części, e, żeby je, mm, żeby je zamówić. Także puenta ogólnie tego odcinka jest taka, że nie bójcie się zostawiać dowodów, e, rejestr-, zostawiać. To w sumie nie zostawianie, no to ja tu swój mam, co nie, w ręku, ale od klientów nie bierzemy w ogóle tych dowodów.
Czasami nawet jak chcą zostawić dowód, to mówimy, że zabierali go, żeby nie zostawiał, bo często jest tak, że zostawią dowód, przyjdą szybko po samochód, pójdą sobie, a potem leży w szufladzie dowód i trzeba się bawić, odsyłać, wydzwaniać, żeby odbierali i tak dalej. Tak po prostu czy spisanie danych, czy sczytanie kodu Aztec, co jest rewelacją, bo to jest jedno kliknięcie i mamy wszystko w kompie. Po prostu miejcie ten dowód, jeśli zostawiacie u mechanika. I mam nadzieję, że ten film to trafi do <laughs> użytkowników samochodów, którzy korzystają z usług różnych warsztatów samochodowych i że naprawdę to ułatwi nam życie, bo to ułatwi życie nam wszystkim użytkownikom, czy warsztatów, warsztatom, czy użytkownikom, bo my mając więcej czasu, wy będziecie lepiej po prostu obsłużeni dzięki temu. Nie wiem, co jeszcze miałbym dodać. Tak, na... tak naprawdę to teraz oprócz wycinania katalizatorów to będę wycinał kody Aztec z dowodów rejestracyjnych. Żenujący żart prowadzącego. Dzięki za oglądanie. Narka!